Dobrze cię widzieć, Raven. Mam dla ciebie robotę. To zadanie różni się od tych, które zwykle wykonujesz. Mój znajomy planuje robotę. Napad na bank. Byłaś dla mnie lojalna od ponad trzech lat. Dlatego to zadanie powierzam tobie. Masz okraść ten bank.
Jakieś pytania?
Jaki jest łup?
dziesięć milionów złotych.
Gleba, kurwa, gleba!
Cholera. Psiarskie tu idą. Zaufałem ci, że zrobisz jedną rzecz. Przyniesiesz mi moje pierdolone pieniądze!
Czasem trzeba grać nieczysto.
Jesteś pewien co do tego?